Poradnik bezpieczeństwa to publikacja przygotowana po to, by pomóc nam zadbać o siebie, naszych bliskich i mienie. Zawiera praktyczne wskazówki, jak zachować ostrożność w różnych sytuacjach, od zagrożeń w życiu codziennym po sytuacje kryzysowe. Takie książeczki trafiają coraz częściej do naszych mieszkań. Część osób z zainteresowaniem je przegląda i nie odkładają je na bok. Tymczasem służby odpowiedzialne za nasze wspólne bezpieczeństwo apelują, by nie lekceważyć tych poradników. To źródło wiedzy, które może uratować zdrowie, a nawet życie.
Każdy mieszkaniec, każdy obywatel ma dostać ten poradnik i najlepiej by było, żeby, żeby każdy się z nim zapoznał. Tam jest mowa o wielu, wielu różnych zagrożeniach, nie tylko pożarowych, ale na pewno on bardzo mocno poprawi bezpieczeństwo każdego nasze indywidualne.
Bardzo liczę na to, że ten poradnik będzie punktem wyjścia dla każdego z nas do tego, żeby zrobić kolejny krok.
To narzędzie edukacyjne, które kształtuje świadomość i poczucie odpowiedzialności za bezpieczeństwo. Nie zwalnia to jednak służb ratowniczych z ich obowiązków. Mundurowi zawsze pozostają w gotowości do niesienia pomocy. Warto jednak pamiętać, że instynkt samozachowawczy również ma ogromne znaczenie.
Jesteśmy po to, aby pomagać.
To niewielka książeczka na kilkadziesiąt stron, napisana prostym językiem i podzielona na krótkie rozdziały do czytania na raty. W zamian zyskujemy praktyczne wskazówki na sytuacje, gdzie stawką jest nasze bezpieczeństwo i spokój życia. Ta drobna fatyga zdecydowanie się opłaca.